Proszę Państwa, my kiedyś tę uchwałę kilkanaście lat temu uchwaliliśmy ze względu na prośbę Kampinoskiego Parku Narodowego, bo oni mają mieszkania i muszą się porównywać do stawek gminnych. I na pewno te wskaźniki obniżające w przypadku lokali Kampinoskiego Parku Narodowego, one są w jakiś tam sposób ułomne, też będą dawały możliwość obniżenia panu dyrektorowi stawek. Prawda? Także to 4,42 to jest przy pełni wyposażonym lokalu, we wszystkie media, prawda? A tam mamy stawki obniżające, także i dyrektor Kampinoskiego Parku Narodowego w stosunku do swoich pracowników będzie mógł zastosować te ulgi. To tak chciałem uzupełnić.
Dziękuję. Czy są może pytania do pani Agaty, czy do pana wójta w sprawie tej uchwały dotyczącej tych stawek? Pani radna Piekarska. A, oj, przepraszam, pan radny Rzeźnicki. Tak, tak. <laughs>
Ja mam takie pytanie. Chciałbym się dowiedzieć, ile przeciętnie taki człowiek płaci w tym budynku komunalnym za to mieszkanie tego czynszu? Albo ile powinien płacić?
Znaczy powiem tak, to w zależności od tego, czy no mamy tam kotłownię gazową, więc w zimie Państwo sobie sami zdają sprawę, natomiast to jakie są odczyty z liczników gazowych czy elektrycznych, w rzeczywistości przekłada się na nich, plus koszty utrzymania na przykład metrażu kotłowni i to są granice nawet 500-800 zł miesięcznie w zimie. Ja zaznaczam zimą.
A w lecie?
W lecie, no to kiedy mamy mniejsze zużycie, to tam się pojawia około 300-400 zł. Nie każde mieszkanie, bo to są różne metraże. Musiałabym zejść za zeszły miesiąc, mogę to znaleźć i przynieść.
Nie, no ja chciałem orientacyjnie tylko. Dziękuję.
Dziękuję.
Natomiast są problemy, rzeczywiście jeden z naszych mieszkańców ma dość duże zadłużenie, natomiast to jest kwestia też rozłożenia na raty ewentualnych, bo jedna z mieszkanek, która tam mieszka, rozkłada często na raty i nie ma problemów. Natomiast jedna notorycznie nie płaci, jedno mieszkanie jest puste w tym momencie.
Dziękuję. Czy są pytania do pani Agaty lub do pana wójta? Jeśli nie ma, to proszę państwa o zwolnienie mnie z obowiązku czytania tej uchwały. Kto jest za moim wnioskiem, proszę podnieść rękę do góry. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Będzie to uchwała 27 łamane przez 229 łamane przez 13 Rady Gminy Izabelin z dnia 14 maja 2013 roku w sprawie ustalenia stawki czynszu najmu za 1 metr kwadratowy powierzchni użytkowej lokali wchodzących w skład mieszkaniowy zasobu gminy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały wraz z uzasadnieniem, proszę podnieść rękę do góry. Kto jest przeciwny tej uchwale? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. A więc uchwała została przyjęta jednogłośnie. Nie.
Proszę Państwa, i dziękuję Pani Agacie bardzo za omówienie tych uchwał. Teraz przechodzimy do Pani wicewójt. A to Pan wójt, bo ja tu miałem w tym, że to Pani wicewójt będzie omawiała. W każdym bądź razie mamy omówić teraz uchwałę w sprawie wyrażenia zgody na przejęcie przez wójta gminy Izabelin od Zarządu Powiatu Warszawskiego Zachodniego zarządzania drogą powiatową nr 4130W, czyli ulicą 3 Maja. Proszę pana wójta o zabranie.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, no jest duża presja na tę ulicę 3 Maja i jak już nie będę opowiadał historii, w każdym razie z panem starostą pod takimi warunkami, powiedziałbym, przejmujemy tę ulicę w zarząd na czas budowy. Chciałem tego, żebyśmy my byli inwestorem, dlatego że my tę ulicę zrobimy, nawet gdy będą jakieś, powiedziałbym, poprawki, to według naszego, powiedziałbym, naszej wiedzy i naszych standardów, w tym sensie, że będziemy maksymalnie próbowali stworzyć przestrzeń publiczną, natomiast tu Zarząd Dróg Powiatowych, szczerze mówię, że widzi przede wszystkim potok pojazdów i rowy. Dlatego też powiedziałem, że my będziemy tu inwestorem zastępczym. Pan starosta się na to zgodził. W związku z tym jest bardzo serdeczna prośba do Państwa, byśmy tę uchwałę przyjęli i myślę, że sami zdecydowanie lepiej tę ulicę na tym fragmencie będziemy w stanie wykonać niż Zarząd Dróg Powiatowych z pewnego dystansu. Bardzo proszę o przyjęcie tej uchwały.
Dziękuję panu wójtowi. Czy są pytania do pana wójta? Nie ma, bo to żeśmy rozmawiali już o tym nawet dzisiaj na sesji. Wobec tego proszę państwa o z zwolnieniem mnie z obowiązku czytania tej uchwały. Kto jest za moim wnioskiem, proszę podnieść rękę do góry. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Będzie to uchwała numer 27 łamane przez 230 łamane przez 13 Rady Gminy Izabelin z dnia 14 maja 2013 roku w sprawie wyrażenia zgody na przejęcie przez wójta gminy Izabelin od Zarządu Powiatu Warszawskiego Zachodniego zarządzania drogą powiatową numer 4130W, ulica, to w nawiasie, ulica 3 Maja, na odcinku od skrzyżowania z drogą powiatową numer 4126W, w nawiasie ulica Fedorowicza, do skrzyżowania z drogą gminną numer 410 297 W, ulica Tetmajera, o długości 1200 metrów bieżących w zakresie pełnienia funkcji inwestora. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały wraz z uzasadnieniem, proszę podnieść rękę do góry.
Kto jest przeciwny tej uchwale? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Uchwała została przyjęta jednomyślnie. 13 za, jednogłośnie raczej. Jednogłośnie. Proszę Państwa, i przechodzimy do kolejnej uchwały, którą będzie chyba pani wicewójt tym razem omawiała, a mianowicie chodzi o uchwałę w sprawie wyrażenia zgody do zawarcia umowy dzierżawy części działki w Truskawiu. Proszę o zabranie głosu panią Agnieszkę Sobczak, wicewójta gminy.
Witam Państwa serdecznie. Wysoka Rado, zwracamy się do Państwa o wyrażenie zgody na zawarcie umowy dzierżawy części działki ewidencyjnej 842 położonej w obrębie Truskaw. Jest to działka, na której zamierzamy wybudować boisko, może taki plac zabaw bardziej, zorganizować, bo może słowo wybudować jest złym, zorganizować boisko oraz plac zabaw we wsi Truskaw, tutaj przy zbiorniku, szczególnie uczęszczane miejsce przez mieszkańców i nie tylko zresztą, bo również przyjezdni z tego miejsca korzystają. Po to, żeby można było cokolwiek tam inwestować, musimy mieć prawo dysponowania nieruchomością. W trakcie negocjacji z właścicielami była propozycja oczywiście nabycia tej działki, czy też fragmentu, bądź też alternatywnie wydzierżawienie na rzecz gminy. Właściciele przyjęli opcję wydzierżawienia, taką propozycję od nas przyjęli i dlatego też, żeby zawrzeć umowę i to długoterminową, bo to jest dziesięcioletnia umowa, to musimy mieć zgodę Rady Gminy. Przy czym sąsiednie działki i po prawej, i po lewej stronie już stanowią własność gminy Izabelin. Bardzo proszę o przyjęcie tej uchwały.
Dziękuję pani wicewójt za wyjaśnienie uchwały. Czy są pytania może do pani wicewójt? <clears throat> Jeśli nie ma, <clears throat> to proszę o zwolnienie mnie z obowiązku czytania tej uchwały. Kto z państwa radnych jest za moim wnioskiem, proszę podnieść rękę do góry. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Będzie to uchwała numer 27 łamane przez 231 łamane przez 13 Rady Gminy Izabelin z dnia 14 maja 2013 roku w sprawie wyrażenia zgody do zawarcia umowy dzierżawy części działki ewidencyjny numer 842 położonej w obrębie Truskaw. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały wraz z załącznikiem w postaci mapki sytuacyjnej oraz uzasadnienia, proszę podnieść rękę do góry. Kto jest przeciwny tej uchwale? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. A więc uchwała została przyjęta jednogłośnie. 13 za.
No i dochodzimy tym sposobem do 18 punktu, a mianowicie do podjęcia już ostatniej uchwały w naszym dzisiejszym porządku obrad, a mianowicie do uchwały w sprawie przyjęcia sprawozdania finansowego Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Izabelinie za rok 2012. I tu proszę o zabranie głosu pana sekretarza Ryszarda Łuczaka, który jest również przewodniczącym Rady Społecznej naszego ZOZ-u.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, przedkładanie co roku sprawozdania finansowego Radzie jest obowiązkiem kierownika samodzielnego naszego publicznego ZOZ-u, nałożonym przez Radę w statucie ośrodka. Gdyby nie to, to mógłby zatwierdzać wójt, ale państwo radni zażyczyli sobie corocznie uchwalać przyjęcie lub odrzucenie tego sprawozdania. <clears throat> To sprawozdanie zgodnie z procedurą zostało wcześniej przedłożone i przeanalizowane na posiedzeniu Rady Społecznej. Zostało przyjęte bez uwag. Sprawozdanie państwo dostali w materiałach, nie będę oczywiście tutaj przytaczał żadnych danych liczbowych. Przypomnę jedynie, że tak jak dotychczas, jak zawsze, również i ten rok 2012 zakończył się dodatnim wynikiem finansowym. Gmina od początku istnienia samodzielnego publicznego ZOZ-u nie miała konieczności pokrywania strat. Gospodarowanie tym majątkiem, tym budżetem samodzielnego publicznego ZOZ-u odbywa się zgodnie z zasadami. Kilkakrotnie było to poddawane kontroli, nie w zeszłym roku, co prawda. Tegoroczny wynik finansowy jest na poziomie 39 tysięcy z haczykiem, niecałe 40 tysięcy złotych. Mówię tegoroczny, mając na myśli 2012 rok. Proszę szanowną Radę o podjęcie uchwały przyjmującej sprawozdanie. Ewentualnie służę uwagami. Jest również na sali pani kierownik ZOZ-u. Jeżeli jakieś szczegółowe pytania, to myślę, że również pani Agnieszka odpowie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu sekretarzowi i zarazem przewodniczącemu Rady Społecznej. Czy są pytania może do pana przewodniczącego Rady Społecznej albo do pani kierownik, która jest tutaj obecna, do pani Agnieszki również? Proszę bardzo, pan radny Górecki.
A chciałbym się dowiedzieć, bo mnie pytają niektórzy mieszkańcy, czemu odchodzi od nas stomatolog?
No, kto odpowie z Państwa? Pani kierownik, tak? Dobrze. Pani kierownik, pani Agnieszka Jeziorska.
Jedzie. Pan doktor Baczyński odchodzi, no nie dlatego, że ja go zwolniłam, absolutnie. Podjęliśmy działania, żeby pana doktora zatrzymać w naszym ośrodku zdrowia. Niestety ma własną praktykę prywatną. Stwierdził, że tam mu się bardziej opłaca pracować, więcej zarobi. No i nie mieliśmy siły przebicia, żeby pana doktora zatrzymać przy naprawdę bardzo dobrych warunkach finansowych, które mu proponowaliśmy. Zażyczył sobie tyle, że fundusz nie pokrywał jego wynagrodzenia. Przychodzą dwie panie doktor od poniedziałku, prężne młode kobiety, które na pewno będą chciały jeszcze więcej świadczyć usług.
O, też się zapisuję.
Na pewno zakres usług będzie rozszerzony o wiele innych procedur niż do tej pory były wykonywane.